Witajcie w już drugim odcinku Damy za kółkiem. Dziękuję Wam serdecznie za tak żywiołowy odzew na moje pierwsze produkcje. Ja wiem, wiem, niektórzy chcieliby już zobaczyć blondynkę taplającą się w oleju silnikowym, ale jak to mówią, nie można mieć wszystkiego. Dlatego dzisiaj temat mocno na czasie. Jest zima, to musi być zimno. Dlatego padają baterie w naszych telefonach i w naszych samochodach. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że z punktu widzenia fizyki temperatura to nic innego jak prędkość poruszania się cząsteczek. Im zimniej, tym mozolniej poruszają się cząsteczki, na przykład powietrza oraz wewnątrz naszych akumulatorów. Przez co spada ich wydajność w kwestii gromadzenia i oddawania energii elektrycznej. Dlatego o poranku nasz samochód może niechętnie zapalić albo wcale nie zapalić. Warto nadmienić, że dzieje się identycznie, jeżeli jest mu po prostu za ciepło. A kiedy spodziewać się ewentualnych problemów z akumulatorem? Wtedy, kiedy nasze auto stało przez kilka dni na dworze, kiedy pokonywaliśmy tylko krótkie odcinki trasy albo nadużywaliśmy jego dodatków elektrycznych, takich jak klimatyzacja, podgrzewane siedzenia, podgrzewanie szyb albo ładowarki samochodowe. Oczywiście lepiej zapobiegać niż leczyć, więc jak nadchodzi zima, rozważcie podłączenie swojego akumulatora do prostownika, żeby naładować go do pełna i uniknąć porannych niespodzianek. Ale jeśli dojdzie już do sytuacji, w której o poranku przekręcasz kluczyk, a twój samochód, to nie pozostaje nic innego jak szybko wyłączyć wszystkie zbędne sprzęty elektryczne. Teraz możemy przekręcić kluczyk w pozycję zapłonu. W dieslu czekamy koniecznie na rozgrzanie świec żarowych i kręcimy rozrusznikiem. Trzymajcie go dość konsekwentnie przez dobre kilkanaście sekund, pod warunkiem, że cały czas równo kręci. Jeżeli czujecie taką potrzebę, można delikatnie dodać gazu, jednak jest to pomocne zazwyczaj tylko i wyłącznie w przypadku starych samochodów. Pamiętajcie, żeby nie powtarzać tej procedury więcej niż dwa trzy razy, bo jeśli auto jeszcze nie odpaliło, to już raczej nie odpali tym sposobem. Natomiast jeśli udało Wam się je szczęśliwie zapalić, to musicie przejechać co najmniej piętnaście dwadzieścia kilometrów, zanim je zgasicie. W przeciwnym wypadku możecie mieć problem z powrotem z miejsca, w które pojechaliście. Jeśli natomiast liczycie na to, że naładuje się w pełni za pomocą alternatora, to musicie liczyć się z dystansem około stu kilometrów. Oprócz ładowania akumulatora prostownikiem, możecie go jeszcze sformatować. Trzeba mieć do tego specjalny sprzęt. Jeśli go nie posiadacie, można udać się do specjalnego serwisu, który zrobi to dla Was. Ale jeśli auto nie odpaliło własnymi siłami, pozostaje nam sięgnąć po kable albo, albo odpalać na pych. Ale to jest materiał na odrębny odcinek. A skoro jesteśmy przy kablach, to żeby cała operacja miała w ogóle szansę się udać, potrzebujemy dobrych kabli. A jakie to są dobre kable? Przede wszystkim grube.
Oczywiście możemy kupić najtańszy kabel i już od zewnątrz widać, że przekrój przewodu nie jest zbyt imponujący i próba odpalenia samochodu na takich kablach może się po prostu nie udać. Jeżeli przekrój miedzianej żyły wewnątrz tego kabla jest zbyt mały, to nie przekaże on odpowiedniej ilości prądu albo się po prostu spali w trakcie próby odpalania samochodu. Ale uważajcie, czasami producenci oszukują nas i kabel, który wygląda tak jak ten, nieco porządniej, może mieć w środku cieniuteńką żyłę, a tak naprawdę być oblany dużą ilością plastiku czy gumy. Jedyna szansa na to, żeby sprawdzić, jaki to jest kabel, to zajrzeć do wnętrza klamry, gdzie jest łączenie i wychodzi bezpośrednio nasza miedziana żyła i ocenić jej przekrój. Według mojego przyjaciela elektryka właściwa grubość kabla do odpalania samochodu to minimum według oznaczenia elektrycznego dwadzieścia pięć kwadrat, co możemy rozumieć jako około sześć milimetrów przekroju żyły. Skoro mamy już kable, potrzebujemy jeszcze drugiego samochodu, który użyczy nam prądu. Jeżeli nie możecie znaleźć nikogo w pobliżu, kto chciałby Wam pomóc, zawsze możecie zadzwonić do przyjaciela albo w ostateczności zadzwonić po taksówkę. Taka usługa od taksówkarza zazwyczaj kosztuje około dwudziestu do trzydziestu złotych i prawdopodobnie będzie też wiedział, co robić. Ale taksówkarz również może być gapą. Gdy znajdziemy już pomocną dłoń, można by otwierać maskę i przypinać kable. Ale może spotkać nas niespodzianka. Akumulator w wielu samochodach nie znajduje się pod maską. Może znajdować się na przykład w bagażniku albo w innym, niezbyt dostępnym miejscu. Jeśli nie ma go pod maską, z całą pewnością pod maską znajdziemy miejsce do podłączenia plusa akumulatora i zazwyczaj miejsce do podłączenia minusa. Miejsce do podłączenia plusa akumulatora zawsze będzie oznaczone dużym plusikiem, zazwyczaj też czerwonym plastikiem, w tym wypadku mamy czarny, ale jest dobrze widoczne, wystarczy rozejrzeć się dokładnie po plastikach w naszym samochodzie. Jeśli natomiast, tak jak tutaj, nie mamy miejsca do podłączenia minusa, drugi kabel musimy podłączyć do tak zwanej masy, czyli w potocznym rozumieniu do dużej masy niezaizolowanego metalu, na przykład elementów przy silniku czy, czy niezaizolowanej śruby przy karoserii. I wreszcie możemy zabrać się za podłączanie kabli. Pamiętajcie tylko, żeby zawsze robić to na wyłączonym silniku dawcy prądu, ponieważ w nowszych samochodach znajdziecie coś takiego jak magistrala C A N. To jest system przesyłania danych między komputerem samochodu a poszczególnymi jego sterownikami. System ten jest bardzo wrażliwy na skoki napięcia i aby go nie uszkodzić, najlepiej po prostu zgasić silnik. Procedura podłączania kabli jest bardzo prosta. Zaczynamy od plusa u dawcy, a więc szukamy plusika na akumulatorze dawcy, zapinamy zwyczajowo czerwony kabel na jego klemę. Hyc. Ach.
W taki sposób, aby powierzchnia styku metalowej części klamry z klemą akumulatora była jak największa, bo co z tego, że mamy dobry, gruby przewód, jeżeli będziemy mieli dławik w postaci braku styku na akumulatorze. Jeżeli klemy są zaśniedziałe, można trochę pomajstrować tą klamrą, żeby dokopać się do metalu i zwiększyć przewodnictwo. Następnie ten sam kabel podłączamy do miejsca oznaczonego plusem w naszym samochodzie i możemy brać się za przyłączenie minusa. Minus analogicznie przyłączamy do klemy ujemnej akumulatora i w przypadku, gdy nie mamy dostępu akumulatora ani oznaczenia ujemnego, przypinamy się do masy. Może się zdarzyć tak, że bardzo trudno będzie Wam znaleźć miejsce właściwe do przypięcia masy albo po prostu nie czujecie się na siłach. Czasami warto odpuścić i poprosić o pomoc kogoś bardziej doświadczonego, ewentualnie dać autku chorobowe. Po podłączeniu kabli odpalamy samochód dawcy i warto poczekać kilka minut. W teorii nie jest to potrzebne, natomiast w praktyce zawsze mamy jakieś tam drobne problemy ze stykami na klemach. Dobrze jest dać samochodowi się trochę podładować, wtedy mamy większe szanse na to, że cała procedura przebiegnie bezproblemowo. Po odczekaniu tych paru chwil przekręcamy kluczyk i auto zapali, jeśli wszystko poszło zgodnie z planem. Po szczęśliwym odpaleniu zdejmujemy kable w odwrotnej kolejności niż je zakładaliśmy, czyli najpierw minus u biorcy i dawcy. Bardzo uważajcie przy zdejmowaniu kabli, żeby przypadkiem nie dotknąć nimi niczego metalowego w trakcie zdejmowania. I znowuż dodatni kabel u biorcy i u dawcy. Pamiętajcie, że samochód odpalony na kablach nadal ma bardzo słaby akumulator i koniecznie trzeba go podładować na koniec dnia. A jeżeli w ogóle zamierzacie wrócić z miejsca, w które się udajecie, to musicie pojechać tam robiąc przynajmniej piętnaście dwadzieścia kilometrów. Może też się zdarzyć, że po naładowaniu naszego akumulatora prostownikiem padnie on znowu następnego dnia albo za kilka dni. Wtedy należałoby się przyjrzeć naszej bateryjce, czy ona w ogóle jeszcze nadaje się do użytku. Żeby upewnić się, że ten akumulator jest jeszcze sprawny, najlepiej podjechać do dobrego sklepu z akumulatorami lub innej firmy, która oferuje usługę sprawdzenia jego żywotności. Może też okazać się, że wina nie leży po stronie naszego akumulatora, tylko po stronie naszego alternatora. To jest takie urządzenie podłączone do naszego silnika, zasilane nim tak samo jak koła samochodu, które ładuje na bieżąco nasz akumulator w trakcie jazdy. Jeżeli nie ładuje on poprawnie, czyli podaje mniej niż czternaście mniej więcej voltów, Akumulator nie jest doładowywany właściwie w trakcie jazdy i będzie padał bez względu na to, co z nim zrobimy. Wtedy niestety pomoże nam już tylko mechanik. To już wszystko na dzisiaj. Na koniec bardzo chciałabym podziękować Oldze z kanału Wobec Obiektywu, która wspiera moje produkcje. Naprawdę wielkie dzięki, Olga. I Wam wszystkim, którzy mnie oglądacie. Jeśli Wam się podobają moje produkcje lub macie jakieś uwagi, piszcie w komentarzach, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku.